Ciekawe to drzewo powalone. A tutaj mamy, cóż, wodospad Niagara. Idziemy zaraz tutaj. Posłuchajcie sobie spadającej wody. Zejdziemy troszkę na dół i patrzcie sobie z takiego ujęcia. No, w nowym roku ja się muszę też pokazać do Was. Kłaniam się. Idę dalej. Idę dalej, kochani. Później gdzieś tam coś innego nagram jeszcze. Może z 1, 2, 3 filmy zobaczymy. Jest jednak taka cieniutka warstwa. Patrzcie na wodzie, na tafli. O, zresztą i tutaj widać, że lód jest jednak delikatny. Tam jest przy tamtym pomoście zbiegowisko, bo ktoś dokarmia kaczki. Dobra, idziemy dalej.